Witam, Paweł Famus, FamusTV nadaje. Erewań, ósmego czerwca, wtorek, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Eee, dzisiaj króciutko, w formie informacyjnej. Eee, na początku tylko powiem, że ruszyła kolejna transza reklam eee, w Facebooku, gdzie między innymi tą książkę reklamuję oraz całą serię, eee, że tak powiem, Gwiezdnych Wojen, e, Królestwa, e, Królestwa Imperium na krańcach, e, na krańcach e, ramienia Oriona. E, dla tych, którzy jeszcze nie słyszeli, nie znają tej, tej historii, e, bardzo krótki e, opis. E, Imperium jest atakowane z trzech stron. Z czwartej strony za, e, graniczy z zaprzyjaźnionym, o, w pewnym sensie neutralnym państwem, Federacją Ziemską. Ale nie wszystko jest tak, jak się wydaje, jeszcze są problemy wewnętrzne i to wszystko się składa na, i to wszystko składa się na uniwersum. A teraz chciałem powiedzieć parę rzeczy na temat, na temat podjętych, podjętych przede, przeze mnie decyzji i tego, co się dzieje w, w, w Famus, w uniwersum Famus. Uniwersum Famus to nie tylko Kill, czyli Imperium, to także e, trylogia, trzy książki, wiadomo, e, historia alternatywna. E, sprawa jest w toku, sprawa jest e, już u redaktora, e, jest już u korektora. E, Wprawdzie będą działać e, szeregowo, więc tutaj to nie jest jednoznaczne, ale tak to będzie, tak to będzie wyglądało, że redaktor skończy w sierpniu, korektor we wrześniu, potem skład, łamanie, grafika przy międzyczasie i no i tak, teraz jest wszystko zależy od tego, jak się poukłada, że tak powiem, yy, całość. Albo będzie wydanie jeszcze w tym roku, pod koniec, co z marketingowego punktu widzenia będzie dobre na święta. Zawsze zaskarbi się trochę więcej, trochę więcej czytelników. Ale równie dobrze może być na wiosnę, wtedy by wyszły dwie lub nawet wszystkie trzy mniej więcej razem. W, w obrębie powiedzmy kilku miesięcy, dwóch, trzech miesięcy wyszłyby wszystkie trzy. E, ponieważ trzecia, trzecia część e, historii alternatywnej e, już się kończy pisać.
Tak, to jest przedostatni rozdział. W ostatnim rozdziale będą, będą rozwiązania sytuacji. No jeszcze potem będzie takie, takie zakończenie, ale to, to już będzie szybciutko, bo to już wszystko mam poukładane. Dobrze, a zatem miłego czytania. Mam nadzieję, że się Wam będzie podobało. No, tego, kto lubi jednego głównego bohatera, to od razu, od razu informuję, ostrzegam, że moje historie nie są jednobohaterowe, są wielobohaterowe, bo życie jest wielobohaterowe. Nie ma czegoś takiego jak to, że jeden mały hobbit zaniesie pierścień i wszystko załatwi. No nie ma czegoś takiego. Są tysiące ludzi dookoła, którzy robią swoją robotę. I o nich trzeba też napisać, a nie tylko o tam jednym hobbicie czy małym chłopcu w okularach z różdżką, który wszystko załatwia. No, nie ma takich sytuacji, to znaczy bardzo by fajnie było, gdyby tak było, ale tak nie jest, więc wydaje mi się, że moje opowiadania są bliższe e, fantastycznej, fantastycznej rzeczywistości. Dzięki, trzymajcie się. Na razie.